Jest i on! <laughs> Siemanko.
Ja jestem zachwycony, że mogę go...
I witam wszystkich na moim kanale. 11 listopada to dzień moich urodzin dzisiaj. <laughs> Ale nie o tym będzie. Będzie dzisiaj coś innego. Przyjeżdża do mnie kolega Łukasz. Łukasz, z którym film już był, także czekam na niego. Nagrywam sobie taki wstęp mały. Łukasz, jak go znam, to lubi trochę inne tygrysy, więc pewnie będzie wybierał sobie coś innego. Zaraz zresztą myślę ma być, także nie będę tutaj wam smucił, nudził. Zobaczcie, trochę ich jeszcze jest. Tylko po prostu poczekamy na Łukasza, przyjedzie i będziemy razem z nim wybierać, coś nagramy, bo Łukasz to jest taka otwarta osoba, nie ma z tym problemu, także pogadamy sobie, poopowiadamy, a wy będziecie mieli fajny materiał na dzisiejszy wtorek do obejrzenia. Czekamy na Łukasza. Zobaczcie, jest i on! <laughs> Siemanko.
Siema.
Zaraz będziemy wybierać tygrysy.
Okej.
No i mamy Łukasza znowu po raz kolejny, druga część.
Witajcie.
Łukasz, dawaj twoje gołębie.
To znowu ja.
Ty to lubisz zawsze te właśnie inne gołębie, no jaśniejsze, widzicie, są też osoby, które lubią takie ptaki.
Tą samiczkę. Ja lubię takie jasne.
Zresztą to ja będę cenił.
No. W tym momencie się pierzy i to bardzo. Jeszcze ze szczepieniem muszę odczekać, nie?
No jeszcze ja w tamtym roku popełniłem błąd w trakcie pierzenia, poszczepiłem, to żałowałem tego.
Też właśnie chcę kupić szczepionkę, ale jeszcze poczekam też, bo żeby się coś nie stało.
30 dni kuracji miałem. 3 leki. No, ale to nawet mam taki filmik, wstawię w shortach samicy właśnie.
Piękna samica.
No to będzie samiczka. Ja
Na razie ją puszczę. Czy włożyć ją gdzieś?
pokażę między... Nie, puść to sobie załatwiamy. Ja pokażę w międzyczasie takiego mojego ewenementa, tygrysa. Szpako tygrys, o którym ostatnio też był taki krótki short. Nie wiem, jak oceniacie tą barwę, możecie napisać w komentarzu, ale no jest inny gołąb. Widzicie, dostaje już główka ładna.
Tak. Tylko na razie nie wiemy, co to jest.
No nie wiemy, nie wiemy. Fajne ułożenie, tylko no pióro cały czas się pierze, jest ten gołąb późniejszy, także on tych plam tutaj dostanie jeszcze więcej. Ja go nazwałem Szpako Tygrys. Jak zresztą o, fajnie to widać te plamki. Ale no dobra.
Wyjątkowo. A pokaż tego drugiego.
A jeszcze tego drugiego, co oglądałeś.
To jest tak samo. Po tygrysach drugi gołąb. O nich zrobię w ogóle taki oddzielny materiał. Kurczę, jaki <laughs> nie mogę go wziąć w rękę, nie?
To jest budowa.
O nich zrobię w ogóle oddzielny materiał. Pokażę właśnie, po czym on jest, bo to jest też mega zaskoczenie.
Dłuższy temat.
To jest w ogóle, to jest para, jakby to jest rodzeństwo, tylko że nie z tego samego gniazda, nie?
Powiem ci. Ten ma nawet większą budowę, ci powiem.
To jest rodzeństwo. Także te gołębie, tak, większy jest, no. Te gołębie to jest po jednej parze, ale po jakiej to jest niespodziewane. Zobacz sobie zresztą tego gołębia.
Jest różnica.
No, w budowie, nie?
Tak samo i w upierzeniu, tak gęst.
Kawał ptaka. Widzicie? Ciekawe, czy komuś się takie coś podoba. Ja dostałem w ogóle taką podpowiedź od jednego kolegi, który ma barwy, nie? Który te unikalne barwy i on powiedział, że jeżeli jest samiec i samica, to żeby złączyć je razem. I no zastanawiam się, co zrobię na następny sezon.
Przemyśl to, bo może tak będzie, że wiesz, że ja je od ciebie wezmę.
Powiem Ci tak, właśnie Łukasz w ogóle jest taki jak w ogóle jego zdjęcie na Facebooku, na grupie Gołębie Pocztowe Tygrysy ma rekordową liczbę reakcji, bo tam ponad 300, nie?
Ponad 300, tak.
Ponad 300 reakcji pod zdjęciem właśnie Łukasza, co zrobił furorę i to Turcy widziałem, lubili to, nie wiem, tam różni hodowcy naprawdę, ale no wstawił zdjęcie i co ciekawe, ten tygrys nie jest taki, powiedzmy, jak z obrazka, tylko jest inny, prawda?
Dużo hodowców.
Nawet
Ale swoją urodą jest, jego uroda jest całkiem inna.
wstawię może zdjęcie, bo ja na koniec, albo za chwilę tu zresztą wstawię zdjęcie, to sobie zobaczycie z tymi reakcjami, jak to wygląda, nie?
Tak.
Ale no zrobił naprawdę show na tym Facebooku. Ja wstawiłem któregoś razu zdjęcie i mówię, może dogonię, ale no niestety, nie, tam ze 200 miałem, nie?
No ale to jest twój wychowanek, niestety.
No mój, tak, ode mnie gołąb, ale no myślę, że spora liczba hodowców, którzy na przykład chcą mieć tygrysy, to by nie chciała tego gołębia, a pamiętam jak ja do ciebie, no ja do ciebie pamiętam wysłałem te zdjęcia tych tygrysów, on był inny, bo on był już cały biały, a ty od razu powiedziałeś, że ty chcesz tego, nie?
To jest wszystko od ciebie. A może warto zaryzykować? Samiczka była taka, jego siostra taka jak szpaczka, nie?
No, tak, tak, no.
Też tak, a teraz zrobiła się całkiem biała, ten Ale jakie upierzenie, wszystko jest...
Ale właśnie fajne to było, że ty od razu rzuciłeś, że ty chcesz tego. To było dla mnie, to powiedzmy, dla mnie też, ja bym tego gołębia u siebie nie trzymał, a ty od razu byłeś.
No właśnie dlatego samca dzisiaj dobierzemy samicę, którą ja chciałem, żeby była też całkiem inna.
Mhm.
I dla...
A, jest ta samica, właśnie. Tylko gdzie ona jest? Zaraz pokażemy. Jest tutaj. I też się pewnie koledzy zdziwią. Pokaż sobie ją właśnie. Ma głowę inną, ma białe pióra w lotach, nie?
Nie, właśnie chciałem coś innego.
Biały dziób. A ja w międzyczasie możesz sobie opowiedzieć o niej, ja polecę po rodziców.
Zobaczymy, może być tak, że będą... Tak może być, że one po prostu będą cofać wszystko w swoich dziadków, ale mam nadzieję, że może wyjdzie coś innego.
Proszę zobaczcie, jakie piękne ptaki. Mateusz ma gołębie z najwyższej półki. To jest hodowca wybitny. Ja jestem zachwycony, że mogę go odwiedzać.
To jest to, że ludzie niektórzy nie wiedzą do końca, jak te tygrysy parować ze sobą, co zrobić, żeby było
Ja właśnie będę robił tak, jak Mateusz mówi, że biały na czarnego.
dobrze. No.
Zobaczymy, jak to będzie wszystko wychodzić.
A zobacz, ja ci dam samicę.
Nas chyba pokazałeś nawet, nie kolegę, który z białego i wyszedł piękny gołąb z tej pary.
Tak, no. Tak, to wziął, czekaj, Kamil Grudek, pozdrawiamy. Zresztą Kamil ode mnie 2 tygodnie temu wziął 5, 6 tygrysów. Chyba nagrywałem albo nie nagrywałem, nie pamiętam już. To 3 czarne, 3 białe. Nie? Są Kamila, Kamil jak ogląda, to skomentuje.
Pozdrawiamy również.
Tą samicę, co miałeś przed chwilą w ręce.
O właśnie, nie, poczekaj, wypuściłem.
Zobaczcie, dwa idealne tygrysy. Ludzie by mogli nie uwierzyć, a
Ale samiec jest, dla mnie jest ideał. To jest...
ja chętnie bym zrobił im nawet DNA dla potwierdzenia, że to jest właśnie po tych gołębiach. No, ciężko go tak...
Samiec chyba nie wiem, czy masz takiego dużego jak on jest.
Nie, to jest mój największy samiec w hodowli.
I właśnie jak zobaczę na zdjęciach tą samicę, to widać, że idzie w niego tą linią, długością.
Tak, no inna jest.
Całkiem inna jest.
Samiec w tym momencie jest największy. Miałem jeszcze takiego jednego większego, ale też zabrał kolega. Wielkopolskie tygrysy też na Facebooku możecie sobie zobaczyć. Ja też nie jestem taki, żeby nie wiem, o kimś nie wspomnieć, także pozdrawiamy pana, bo będzie pan pewnie oglądał i pewnie powie, żeby nie mówić na pan, bo też cały czas mi tam nie mów mi na pan, nie mów mi na pan.
Ale to jest wiesz, od kultury, nie? Człowieka.
Dokładnie. Ale też miły facet.
Gołąb jest niesamowity. To trzeba by go mieć w rękach, bo to jest piękny, spokojny.
A zobacz, jak sobie leży. I to jest kawał gołębia, nie? No to jest największy mój gołąb w hodowli w tym momencie, w rozpłodzie. I samica od niego.
A pokaż samiec. Czekaj. O, ciężko.
Samica od niego też barwą.
Zobaczcie, jak ja trzymam, dwoma rękami. <laughs>
No to jest naprawdę kolos. A samiczka malutka. Samica jest mała. Nie jest to duża samica.
I właśnie córka ich wyszła już taka pośrednia.
Średnia, no średnia.
Większa niż matka, a to jest dopiero młoda.
No takie sparowane. I powiedzmy barwami, weź pokaż tego samca, zobacz. Barwy są takie jak z obrazka. O, mamy. A gołąb jest inny, ma białe pióra, co jest bardzo normalne u tygrysów. A co będzie później po nich, to już w przyszłym roku, jak pojadę do ciebie, bo mam plan przyjechać właśnie.
Okaże się. Nie. Mam nadzieję, że przyjedziesz, bo obiecuję, że...
Przyjadę na pewno, bo zamówiłem już sobie w ogóle u Łukasza młode, <laughs> nie dzisiaj. Także na pewno przyjadę. No to te dwa jadą do Łukasza dzisiaj. Dwie samice to są, nie? Dwie samice.
No i już jako pierwszy zamawiam młody na przyszły rok.
<laughs> Kolejkę.
No i pokaż, po którym bym chciał.
A to wybierz sobie, ja to...
No wiesz, którego samca, co ci pokazywałem, tego największego młodego, co miałeś.
Ale mówisz młodego tutaj?
Z tych młodych, co bym chciał podjąć.
Co pokazywałeś jest.
Tylko poczekaj, tego, tak?
Tak.
Nie ma problemu, a to jest też o nim był film. Bo fajnie on mi tam kiedyś na ręce stał, pokazywałem te młode.
Od razu rzuca się w oczy.
Już zamówione młode po tym samcu. No kapitalny ptak.
No jest.
Niestety ojciec jego zginął mi przy dachu, podejrzewam, że kot go załatwił.
Bo są łaskome, nie? To
No i niestety nie będę miał ojca już jego w hodowli, ale zostaje kapitalny właśnie, no, <laughs> ale jest, przyjedziesz, pierwsze młode będą twoje, no ja to jestem taki, że jak sobie wybierzesz, to zresztą no jesteś u mnie drugi raz już, nie?
drugi raz. Mam nadzieję, że nie ostatni.
Drugi raz, a kontakt już <laughs> praktycznie codzienny.
No ja z Mateuszem czuję się tak, jakbym go znał, nie wiem, jak dużo lat już.
No, to prawda, już pierwsze spotkanie tak wyglądało, nie?
Tak.
No jest to kilka jeszcze tygrysów, ale no większość już...
To jest temat rzeka, trzeba by chyba z godzinę o każdym opowiadać.
<laughs> Dokładnie, dokładnie tak. A nie będziemy tutaj nie wiadomo ile stać. A, bo ty masz tego samca, ale samicę puściłem.
No bo puściłeś, <laughs> żeby później nie było.
Zaraz w parę pójdzie. Tylko gdzie ona? A, jest tutaj.
No lepiej nie ryzykował.
No.
To jest bezpłodne.
Widzieliście, Łukasz sobie wybrał dwie samice.
Ja lubię takie różne gołębie. Zobaczymy.
Ja wam wstawię też pod tym, no za chwilę na koniec filmu to zdjęcie tej reakcji, co zrobiło na Facebooku, bo to naprawdę show. A wiele osób, naprawdę wiele osób by nie powiedziało, że coś takiego się stanie. Także ja wam zaraz tutaj wstawiam na koniec tą reakcję. Z Łukaszem jeszcze sobie pogadamy chwilę, ale już nie przed kamerą.
To jest.
I tyle na dzisiaj.
Pozdrawiamy.
No, pozdrawiamy wszystkich. Mam nadzieję, że materiał się podobał i do zobaczenia w kolejnych.
W odcinkach.
Dokładnie.
<laughs> Trzymajcie się.
Na razie. No i obiecana relacja, widzieliście, 332 polubienia. Gołąb naprawdę nietypowy. I tyle.